Zapomniałem pistoletu, został w drugiej kurtce.
To wypierdalaj stąd!
Dlatego właśnie broń trzyma się w kaburze! Kaburze! Wypierdalaj mi stąd, ale już!
Właśnie tak, wypierdalaj.
Kurwa, koleś, wrzuć na luz. Idę, no, idę.
Słyszałeś, co gruby powiedział? Wypierdalaj stąd! <laughs> Dobrze, gruby, jednego mniej. Dobra, czas na kolejną misję. Dzisiaj będziemy brać udział w turnieju strzeleckim, widzowie. Idę się odrać, zaczynamy. Siema.
Taka trochę gapa z ciebie, co?
Co dzięki tle?
No, szybciutko.
Sikałem. Tylko sikałem, widzowie. Nic za mnie nie macie. Nic mi nie udowodnicie. Dobra. Zaczynamy konkurs.
Dzięki za troskę. Możemy zaczynać.
No nie możemy, bo musisz wejść na strzelnicę. No, ustaw się, raz, raz.
Dobra, jasne, jasne. Ale gdzie? Tu? To sobie wezmę, dobra? Dzięki. Macie coś jeszcze? Amunicję za darmo. He. A, będę z wami rywalizował? Nie będę używał takiej broni, ale okej, niech będzie.
No, okej. Ilu was przyszło? Tylko sześcioro. Słabo. No, trudno się mówi. <clears throat> Zasady są proste, tak? Strzela się do celu. Obojętnie jakiego.
Bo to strzelni...
Można walić do tarczy na torze sąsiada. Kto ich trafi najwięcej, ten wygrywa. Tarcz, znaczy nie sąsiadów. A, no i tylko broń małokalibrowa. Nie wyciągać mi tu karabinów szturmowych ani rakiet ziemia-powietrze.
Jasne. No, możemy zaczynać już.
Jasne? Nagroda główna to pistolet. Ale taki, no, cudo. Cudo, kurwa, mówię.
Okej.
No dobra, kończę, bo się wzruszę.
Lecimy z tym.
Gotowi?
Ta. No i co?
3, 2.
Okej?
Ej, co to kurwa? Gdzie mi z tą dubeltówką? Mówiłem, tylko broń małokalibrowa!
Zapomniałem pistoletu, został w drugiej kurtce.
To wypierdalaj stąd!
Dlatego właśnie broń trzyma się w kaburze. Kaburze! Wypierdalaj mi stąd, ale już!
Właśnie tak, wypierdalaj.
Kurwa, koleś, wrzuć na luz. Idę, no, idę.
Słyszałeś, co gruby powiedział? Wypierdalaj stąd! <laughs> Dobrze, gruby, jednego mniej. Halo? Strzelamy się czy nie?
3, 2, 1!
Aha.
Do celu, Wi! Do celu! Nie po ścianach!
Debilu, przecież strzelam, śmieciu jebany!
Ładnie, Rudy! Dajesz, daj, dajesz!
Połowa już zabawy. Wi, ogarnij się, kurwa!
A ty się mnie tym się strzelam, debilu jebany!
Co to ma być, Lisa? Okularów zapomniałaś?
Pierdoli mi chłop coś, kurwa!
Jeszcze 15 sekund. Ostatnia szansa, Wi!
Ale ja prowadzę, zjebie!
Zapach prochu i gorącego ołowiu.
Aha, bo trzeba w środek tarczy pierdolnąć, nie wiedziałem!
Stop! Stop wszyscy!
Kto wygrał?
Koniec! Pierwsze miejsce Wi.
Haha!
Drugie Rudy.
Rudy, kurwa, drugi!
Byłem dzisiaj w galerii Bronowice
Reszta jest kurwa do niczego.
Haha!
Zejdźcie mi z oczu, patałachy!
Petaskica hehe i koleś coś tam reklamował i podawał mail, który zaczynal się pelcu.
Woohoo!
Ale twój pelcu chyba nie z Krakowa. 5 złotych.
Oj, Pelcu nie z Krakowa, wiesz, Pelców może być sporo. I co z moją bronią?
Dzięki, Wilson.
Wow!
Faktycznie cudo.
Co?
Ej, w porządku?
Wszystko w porządku?
Coś nie tak?
Wszystko kurwa nie tak. Chuja dał ten konkurs, wiesz. Nic nie sprzedałem.
To po chuj go urządzasz?
Może trzeba było nie wyzywać potencjalnej klienteli od patałachów.
Może tak, ale kurwa, broń trzeba szanować. Jak ktoś nie umie strzelać, to niech tego nie robi. Ech. Ach. Trzymaj się, Lee. Do zobaczenia.
Aha, bo gruby zrobił konkurs i myśli, że będą ludzie kupować broń. No zjeb. No bo zobaczmy, co w ogóle nam dał, nie? Bo dał nam jakieś gówno. <laughs> Ja pierdolę. Co on mi dał? Co on jest pierdolnięty? Bardzo rzadki jest. Ale ma mały damage. Chociaż jest bardzo szybki, jest bardzo szybki. Szansa na podpalenie. 5%. Rozmontowałem go w pizdu. W pizdieć go. Rozmontaśkuję. Tu mam, kurwa, maszynę. Zajebistą. Bardzo rzadką. Można coś mu dodać? Nie mogę. Lufę. Okej, kolejny wygrany turniej. 4 punkty doświadczenia. Elo. Dobra, schodzimy na dół. No wiem, początku gry, no wiem. Bo to zadanie było dość na początku, wiesz, do zrobienia.
Jedź do tej dupy, no jest druga w nocy, więc musimy jeszcze poczekać. Spokojnie, spinaj się. To jest tyle. Ty się uczepiłeś tej dupy? Jak Logan. Stary, jest tyle... O. Rzeczy do robienia. I za chwilę sobie coś wybierzemy. Nie ma co robić głównych zadań. Kup pojazd, to nie. Znajdź wszystkie obrazy arkanami tarota w mieście. Zadanie poboczne, tu mamy. Średnie. Idziemy zobaczyć? Pewnie, że idziemy zobaczyć, widzowie. Tu moja furka, niestety zakorkowałem miejsce. Przepraszam, już spierdalam. Tu se nawrócę.
Gdzie się pchasz?
Kurwa, nawracam. Cyberkurwo. Tak, tu FPS-y w mieście lubią spać do 54. Przetestujemy ostrza. Zaparkuję tutaj.
Budnik. Weź zwyzywaj frajera Radka buja kozacze się na osiedlu dostał wpierdol stary go jeszcze w domu bije raz się spóźnił i ojciec rozjebal mu telefon jebac Radka frajera i jego gang dzieci. 5 złotych.
Pozdrawiam Radka.
Zaufaj mi.
Co ty, gościu, piszesz? Co ty kurwa piszesz na tym? Jakiś Radek, rozjebany telefon. Radziu jest dobra morda i jedzie z wami, a ty masz problem z Radkiem, bo jest królem osiedla.
Albowiem oczy wasze nie należą do was.
<laughs>
Czy może raczej nie tylko do was.
A znowu ty. Ja już gadałem z nim, ej.
Naprawdę myślicie, że ci, którzy sprzedają wam oczy, powstrzymują się od pokusy podglądania?
Ej, halo, halo. Ja robiłem takie zadanie.
Kamery są wszędzie, nawet w was samych. Wasze życie.
Gdyby ktoś podglądał, co robię, już dawno miałbym na karku cały półświatek i kilka korporacji.
A jeśli jesteś ich pionkiem, jeśli nieświadomie realizujesz plan, o którym nie masz pojęcia?
No z moich obliczeń wychodzi, że ty jesteś pierdolnięty. Czemu nie ładuje mi kwestii? Halo!
Lecz kim są ci, którzy śledzą nasz każdy krok, zapytacie? To władcy przemysłu rozrywkowego na Alfa Centauri! W swoim cynizmie znaleźli oni sposób, by zająć swój uciśniony motłoch naszymi sprawami.
Ja pierniczę, patrz, prawdziwy psychol, jak w tym serialu. Strzelę ci fotkę, że niby jesteś agentką i go aresztujesz za zdradzanie tajemnic rządu.
Obudźcie się, nim będzie za późno!
Bekę z ciebie sobie robią, mordziu.
Jessica padnie z zazdrości, jak to zobaczy.
Ja mogę z wami też fotę pierdolnąć?
No masakra, ale będzie lans.
Dawaj. A dziewczyny?
Poznaję cię. Często tu przychodzisz. Widzę to w twoich oczach. Otworzyłeś umysł na prawdę. Wesprzesz mnie skromnym datkiem, abym mógł kontynuować moją misję.
Ale ja mu dawałem już szmal, kurwa!
Pewnie. Bierz i uświadamiaj ludzi. Robisz dobrą robotę.
Dziękuję za twoje oddanie. Od początku widziałem w tobie apostoła prawdy. Fale radiowe powiedzą wam prawdę.
Ej, coś się zbugowało, widzowie!
Kto ma uszy, niech słucha. Kto ma oczy, niechaj patrzy.
Jak leziesz, kurwa!
Co, ty jesteś pojebana? Pojebało ci się coś? Nadziać się, kurwo?
Ich statek malutka powije niebocieniem.
Z takimi tekstami na streamie do mnie?
Ludzi poprzybywają.
Ej, spierdoliło się, tu miało być zadanie jakieś. I to było zadanie, że mam stówkę chłopowi zajechać? To niezłe zadanie. Rozdawanie kasy, kurwa, chłopowi. Jak nie u tego typka, co ty pierdolisz?
Obudźcie się, nim będzie za późno. Nie wierzycie w ich istnienie i tym sposobem oddajecie.
Siema. Nie wkurwiajcie mnie, że nie u tego typka. To ja mu już drugi raz stówkę dałem. Co za pazerna kurwa. A tu mam wejść? Tu? Zamknięte są.
Obudźcie się, nim będzie za późno!
Gdzie tu jest to zadanie? O, z nią chyba.
Tak.
Widzicie? To jest tu.
Poznacie ich po zimnych, błękitnych oczach istot zrodzonych przed wiekami na lądolodzie Antarktyki.
Ja mu... Mam mu zajebać?
Swoje prawdziwe oblicza skrywają pod maskami z ludzkiej skóry. Gady o dwóch licach, ciemiężyciele ludzkości!
Dudi. Radek największy frajer z osiedla rozjebal się na kolegów jebac go przepraszał na kolanach dostał kopa w ryj i nawet Kononowicz do niego z łapami startował jebac go.
Myślisz, że prezydent Meyers jest jedną z nich?
5 złotych.
Kozacko, pozdro wariacie za piątkę.
A skąd tyle strzelanin? Czemu ludzie giną na ulicach, a policji wiąże się ręce? Jaki człowiek urządziłby swoim ludziom takie piekło? I po co? Lecz skąd wzięły się te kreatury, zapytacie?
Z Antarktyki, przecież mówiłeś.
Dziś kryją się w śniegach bieguna południowego i krok po kroku odbierają nam tytuł korony stworzenia. Miliony lat temu wyewoluowali z dinozaurów jako pierwsza inteligentna rasa świata. A kto był tego przyczyną? Ich panowie, naukowcy z Alfa Centauri.
Poznaję cię. Często tu przychodzisz. Widzę to w twoich oczach. Otworzyłeś umysł na prawdę. Wesprzesz mnie skromnym datkiem, abym mógł kontynuować moją misję?
No i co to było to zadanie? I znowu nie mam gotówki, nie, teraz mam już wyjebane w ciebie, typie.
Niestety nie mam przy sobie gotówki.
Chłopie, jesteś żebrakiem, to jest jakiś quest dla żebraka.
Fale radiowe powiedzą wam prawdę. Kto ma uszy, niech słucha. Kto ma oczy...
Dobra, to jest jakiś fejur pierdolony, zmarnowałem tylko czas. Co za gość? Porozmawiaj z Nixem. Księga zaklęć. To jest główne zadanie? Nie, nie jest główne. No trudno, jak tak ma to wyglądać, że chłopcy, wiesz, żebra non stop. Ale już go nie ma tego zadania tutaj, widzicie? Nie ma tego zadania już tutaj. No nic. Oje, przepraszam. Kurwa. Do Nixa idę, ogarnąć temat z nim. Bo mnie porobił na harnasia, od kopa. Nie widziałem tego jeszcze, Robert, ale podobno są czasopisma Wiedźmina w Cyberpunku, że można właśnie natknąć się na czasopismo Retro Gaming, a na okładce jest właśnie Wiedźmin. Siemano do Nixa, Halko. Siemano wszystkim, Halko. Szukam Nixa.
Wi, słuchaj, taka sprawa. Robotę mam. Zainteresowany?
Proste, że tak, poboczne zadanka, jasne, że tak.
Słucham.
Szoprykowski. Wypierdol mu cyberłokcia na łeb, bo już pierdoli od rzeczy.
Widzisz, wpadłem na ciekawe ogłoszenie w sieci.
5 złotych.
Dzięki za piątkę.
Niech zgadnę.
Psz, leci łokieć.
Pigułki na potencję? Mr. Stud w okazyjnej cenie.
Nie.
Jestem poważnym człowiekiem i zajmuję się poważnymi sprawami. Ktoś sprzedaje księgę zaklęć.
Księga zaklęć? Mamy 2077.
Jeszcze sprzed upadku pierwszej sieci.
Co ty pierdolisz?
Tobie to pewnie nic nie mówi, ale dla Netrunnera to skarb.
Co ty pierdolisz? Tu nikogo nie ma. Gdzie są wszyscy chrześcijanie?
Zwoje z Kumra, kurwa!
Chcesz, żebym wykradł tę księgę.
Niekoniecznie. Wystarczy, że ją kupisz, zwrócę ci pieniądze. I dorzucę drugie tyle.
O, zrobię to.
Okej, zrobię to.
Zuch, chłopak. Prześlę ci zaraz namiary na sprzedawcę. Powodzenia.
Okej. Nix mi dał kontrakt. To sobie przy okazji jeszcze amunicję wezmę. Zadzwoń do Reno. Jasne. Reno. Ta.
Zgadza się.
Cena nie podlega negocjacji. Płatne w całości na miejscu.
Rozumiem. Niech będzie.
Doskonale. Wysyłam adres. Przyjdź sam.
Jasne, przyjdę sam. <laughs> Gdzie tu się wychodziło? Kurwa, zabłądziłem.
Serio myślałeś, że najlepszym